Cześć, mam na imię Magda. Przygotowaliśmy dla Was przegląd zegarków Garmina, które sprzedawały się najlepiej w drugiej połowie 2019 roku. Zapraszam! W zeszłym roku mieliśmy do czynienia z prawdziwym wysypem nowych modeli zegarków. Największa zmiana to nowy czujnik tętna, który stał się dokładniejszy i do tego pracuje także w wodzie. W wersji poprzedniej mamy diody wpisane w trójkąt, natomiast w nowej diody są ułożone w linii. Dodatkowo do nowych modeli wprowadzono moduł GPS produkcji Sony, który jest trzykrotnie bardziej energooszczędny. Zużywa 5 mA w porównaniu do poprzedniego, który zużywał 16 mA. Zacznijmy od zegarka Venu, który zajmuje piąte miejsce w klasyfikacji częstości zakupu. Jest on bezpośrednią odpowiedzią Garmina na smartwatche konkurencji, czyli Apple i Samsunga. Venu to właściwie ulepszona wersja Vivoactive 4 ze znacznie nowocześniejszym wyświetlaczem AMOLED, który może pochwalić się wyższą rozdzielczością, żywszymi kolorami i większą widocznością w świetle dziennym. Poza funkcjonalnością dotykowego smartwatcha, Venu posiada zalety zegarków sportowych, czyli energooszczędny moduł GPS i bardzo dokładny miernik tętna. Ten zegarek z włączonym GPS-em i z odtwarzaniem muzyki będzie pracować do 6 godzin, ale bez dodatkowych aplikacji będzie działał do 5 dni. Venu wyposażony jest w Corning Gorilla Glass 3, dzięki czemu jest odporny na zarysowania, ale i tak zalecamy nakleić dedykowaną folię ochronną. Koperta wykonana jest z polimerów, bezel jest ze stali, a pasek został wykonany z silikonu. Venu działa także w wodzie, ma wodoodporność 5 ATM, można więc bez problemu używać go na basenie. Osoby ćwiczące jogę, pilates albo ćwiczące cardio z pewnością ucieszą się z animowanych instruktaży na wyświetlaczu. Venu posiada oczywiście możliwość odtwarzania wgranej w niego muzyki, nawet do 50 utworów. Można go też wykorzystać do bezdotykowego płacenia, korzystając z aplikacji Garmin Pay. Jak już nas przyzwyczaił Garmin, zegarek odczytuje pozycję dzięki satelitom amerykańskiego GPS, europejskiego Galileo i rosyjskiego GLONASSa. Jeśli macie ochotę na nową tarczę, możecie pobrać ją z Garmin Connect IQ, a na sam Garmin Connect możecie wgrać zapis z treningów i zawodów i przeglądać je potem na komputerze czy komórce. Zegarek posiada wiele więcej dodatkowych funkcji, między innymi pulsoksymetr, mierzenie tak zwanego body battery i monitorowanie nawodnienia organizmu. Na chwilę obecną Venu to koszt około 1500 zł.
Czwarte miejsce pod względem ilości sprzedaży zajął zegarek Vivoactive 4S, czyli tańszy kuzyn Venu. Posiada on wyświetlacz Memory in Pixel, który jest zdecydowanie bardziej energooszczędny, ale nie jest tak widoczny w świetle słonecznym i nie posiada tak żywych kolorów jak AMOLED. Vivoactive 4S może pracować aż przez 6 dni, czyli o jeden dzień dłużej niż Venu. Zegarkowi temu do Venu brakuje jeszcze termometru, który mierzy temperaturę otoczenia, jeśli zdejmiemy go z ręki na kilkanaście minut. Vivoactive 4S jest mniejszy od Venu, natomiast Vivoactive 4 większy i cięższy. Ceny Vivoactive 4S zaczynają się od 1200 zł. Trzecią pozycję na naszej liście zajmuje triatlonowy zegarek Forerunner 735 XT. Ze względu na swoją cenę jest to bardzo popularny model już od 2016 roku. Mimo że większy, jest równie lekki jak Vivoactive 4S. W trybie oszczędnym praca baterii wystarcza aż na 11 dni, natomiast z włączonym GPS-em 12 godzin. Mamy do dyspozycji również tryb Ultra Track, czyli z włączonym GPS-em, który pozwala na korzystanie z zegarka przez 24 godziny. Dzieje się tak dlatego, że GPS działa tylko w pewnych momentach, kiedy zegarek próbuje ustawić swoją pozycję pomiędzy pomiarami. Zegarek współpracuje z Connect IQ do zmiany tarczy zegarka, Garmin Connect do zbierania informacji o treningach oraz Strava Live Segments do współzawodniczenia z innymi kolarzami i biegaczami. Największą zaletą Forerunnera jest połączenie funkcji dedykowanych wyczynowemu uprawianiu biegania, jazdy rowerem, pływania i triatlonu z relatywnie niską ceną. Cena obecnie kształtuje się na poziomie 900 zł. Dwa pierwsze miejsca na liście sprzedażowej zajęli przedstawiciele serii Fenix. Dzieje się tak dlatego, że zegarki te łączą funkcje smartwatchy z bardzo fajnym wyglądem, który nadaje się zarówno na imprezę, jak i na spotkanie biznesowe, a także na co dzień. Drugie miejsce zajmuje zegarek Fenix 5 w wersji podstawowej. To jak dotąd na naszej liście najcięższy zegarek, prawie dwukrotnie cięższy od wcześniej omawianych. W trybie zegarka pracuje on do 14 dni, w trybie GPS do 24 godzin, a w trybie Ultra Track nawet 60 godzin. Ma też wyższą wodoodporność od przedstawionych wcześniej zegarków, bo aż 10 atmosfer, czyli według tabeli Garmina można z nim uprawiać szybkie sporty wodne, jak na przykład jazdę na nartach wodnych. Fenix 5 dysponuje ogromną ilością funkcji i aplikacji do wyboru, łącznie z możliwością wgrania własnych albo pobrania ich z Garmin Connect, jak na przykład aplikacji do jazdy na rolkach czy grania w piłkę nożną. Fenix 5 w 2019 roku był tak rozchwytywany ze względu na swoją wszechstronność oraz dość atrakcyjną cenę, która wynosi około 1500 zł za sztukę. Niestety ten model przestał już być produkowany i niedługo zniknie z rynku.
I oto nadszedł czas, abyśmy przedstawili bezapelacyjnego lidera naszego rankingu. Pojawił się pod koniec sierpnia 2019 roku i od razu zdominował rynek. Dominuje go zresztą do chwili obecnej. I to Fenix 6X Carbon Sapphire, flagowy produkt Garmina, największy z zegarków na naszej liście. Posiada szkiełko wykonane ze sztucznego kryształu szafiru, które jest odporne na wszelkiego rodzaju zarysowania. Można je zarysować tylko przy użyciu twardego diamentu. Karbon w nazwie oznacza powłokę DLC, którą pokryte są bezel i koperta. Powłoka ta twardością przypomina diament, sprawia, że produkt jest bardzo odporny na zarysowania. X w nazwie Fenix 6X oznacza, że jest to największy z serii zegarków. Ma on największy wyświetlacz i baterię. Zegarek jest stosunkowo duży i ciężki, ale dzięki temu po brzegi wypełniony funkcjami. Obsługuje mapy, płatności w terminalach, można słuchać wgranej do niego muzyki, ale największym jego osiągnięciem jest bardzo duża energooszczędność w stosunku do poprzedniej serii, czyli Fenixów 5. W trybie zegarka Fenix 6X pracuje aż 21 dni, z włączonym GPS-em 60 godzin, a po uruchomieniu trybu oszczędnego 120 godzin. Po włączeniu trybu najbardziej oszczędnego, po wyłączeniu niektórych funkcji, można korzystać z Fenixa aż przez 80 dni. Ma 32 GB wbudowanej pamięci, co pozwala na wgranie dużej ilości map albo nawet do 2000 utworów muzycznych. Jeżeli chodzi o nowości, zegarek Fenix 6X posiada funkcję Pace Pro, która pozwala na założenie tempa na zróżnicowanej górskiej trasie i osiągnięcie oczekiwanego wyniku na mecie. Użytkownik może ustawić też Positive albo Negative Split, czyli założenie zmieniającego się tempa biegu. Cena Fenix 6X Carbon Sapphire to około 3750 zł.
I to wszystko w naszym zestawieniu top 5 najlepiej sprzedających się zegarków. Ktoś może zapytać, co z Suunto i Polarem, ale to Garmin prowadził w naszym zestawieniu najlepiej sprzedających się zegarków w drugiej połowie 2019 roku. Oczywiście jest to tylko fragment naszej oferty. Pamiętajcie, że u nas dostajecie aż 3-letnią gwarancję, co jest ewenementem na rynku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!